Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zaktualizować oprogramowanie swojego aparatu. W tym wypadku nie ma to żadnego znaczenia, do jakiego aparatu, oczywiście mówię tutaj o marce Nikon. Pobieramy plik z serwerów firm, firmy, oczywiście dam link do aktualnego oprogramowania. Dzisiaj pojawiła się aktualizacja dla modeli D trzy tysiące sto, D trzy tysiące dwieście, D pięć tysięcy sto i D pięć tysięcy dwieście. Ja akurat mam model D pięć tysięcy sto. I tak, na samym początku wejdziemy sobie na stronę producenta. Oczywiście link podam. Tu jest cały opis, co ta aktualizacja poprawia. Aktualizuję wersję A do wersji jeden zero dwa. I zjeżdżamy na dół i pobieramy wersję na Maca bądź na Maca bądź Windowsa. Po pobraniu stwórzmy sobie, stworzymy sobie jakiś folder, wrzucimy do niego ten plik, to jest ten plik, który się pobrał, uruchomimy go i on wypakuje nam folder, w którym znajdować się będzie taki plik. I w tym momencie wrzucamy ten plik na wcześniej sformatowaną kartę pamięci i wkładamy ją do aparatu. I teraz przechodzimy, oczywiście uruchamiamy menu, przechodzimy na sam dół, wersja programu. W tym momencie wersja A jest jeden jeden, wersja B też jeden jeden i na dole mamy tylko przycisk gotowe. Więc w tym momencie włączymy na chwilę aparat, włożymy do niego kartę pamięci. Przejdziemy do wersji programu i jak widzicie, ukazała nam się nowa opcja aktualizuj wersję. No więc nie pozostaje nam nic innego jak kliknąć i widzimy, jaki będzie nowy, jaki będzie bieżący. Oczywiście musimy przejść na tak. I sam nie wiem, ile to będzie czasu trwało. Klikamy OK. Aktualizowanie. Uwaga, nie wyłączaj aparatu podczas aktualizowania. Aktualizowanie potrwa kilka minut. Sam nie wiem, ile czasu to będzie trwało, ale nagram dla Was cały proces i ewentualnie, jeśli będzie to no, jakoś bardzo długo, przyspieszę filmik.
Jak widzimy, aktualizacja się zakończyła i aparat każe nam, żebyśmy go wyłączyli. Chyba. <laughs> Wyłącz aparat, ale jeszcze wyjdziemy. I już widzimy, że wersja oprogramowania A zmieniła nam się na jeden kropka dwa, wcześniej była jeden kropka jeden. Oczywiście dalej mamy dostępną mm, możliwość aktualizacji, ale w tym momencie nic się nie stanie, ponieważ wersja jest taka sama. Więc to chyba byłoby na tyle, więc tak szybko w skrócie. Najpierw ściągamy plik, wrzucamy go na kartę, oczywiście po uprzednim wypakowaniu go z pliku wykonywalnego. Wrzucamy go na kartę, wrzucamy kartę już sformatowaną razem z plikiem do aparatu, przechodzimy na wersję programu, wybieramy aktualizuj i, aktualizuj, i aktualizujemy nasz aparat przez parę kliknięć. Także naprawdę nie ma w tym nic trudnego, chociaż ja robiłem to pierwszy raz i też tak może do końca <laughs> nie wiedziałem jak, tylko na podstawie instrukcji na stronie Nikona. Ale wiadomo, nieraz jest fajniej zobaczyć na filmiku niż coś czytać. Więc do usłyszenia.